Wiesz, co jest jedną z najczęstszych wizyt pediatrycznych? I nie mówię tu tylko o poradni, ale również o szpitalnych dziecięcych oddziałach ratunkowych. Zastanów się, który z tych objawów sprawiłby, że natychmiast chciałbyś zasięgnąć pomocy specjalisty. Oczywiście chodzi o gorączkę. A zmierzenie temperatury dziecku to prawdziwa sztuka. I wcale nie mówię tutaj o braku współpracy ze strony dziecka, bo prawidłowe mierzenie temperatury ciała dziecka i określanie gorączki zależy od kilku ważnych czynników, o których chciałabym Wam dzisiaj opowiedzieć. Dzisiaj porozmawiamy o tym, jak prawidłowo zmierzyć ciepłotę ciała, jaki rodzaj termometru wybrać, jakie są rodzaje termometrów, gdzie prawidłowo mierzymy ciepłotę ciała dziecka i kiedy, przede wszystkim, kiedy mówimy, że występuje gorączka, od czego to zależy, bo to wcale nie jest takie proste. Przejrzałam większość dostępnych, aktualnych rekomendacji dotyczących gorączki, mierzenia gorączki u dzieci. I dzisiaj podzielę się z Wami moją wiedzą. Jeżeli się jeszcze nie znamy, cześć, mam na imię Agnieszka i jestem lekarzem pediatrą. Na tym kanale pokazuję Wam, jak prawidłowo dbać o zdrowie dziecka, jakie mamy choroby, tłumaczę medyczne pojęcia i medyczne procedury. Gotowi na kolejną dawkę wiedzy medycznej? Zaczynajmy! Zanim przejdziemy do samego tematu, ważne jest, by zrozumieć dwie podstawowe rzeczy. Jeżeli chodzi o ciepłotę ciała, to warto pamiętać, że istnieje coś takiego jak dobowa zmienność ciepłoty ciała. W ciągu dnia nasza temperatura ciała się zmienia. Najniższą ciepłotę ciała mamy nad ranem, pomiędzy czwartą a szóstą rano. Natomiast najwyższą będziemy mieli późnym popołudniem, wieczorem, pomiędzy siedemnastą a dziewiętnastą. Te różnice mogą dochodzić od pół do jednego stopnia i jest to zupełnie normalne. I druga ważna rzecz, ta zmienność dobowa temperatury występuje również u małych dzieci, choć u nich jest nieco mniej nasilona, ale nadal obecna. Okej, no to jaka jest definicja gorączki? Gorączka jest to temperatura, ciepłota ciała, która wynosi powyżej bądź równe trzydziestu ośmiu stopni Celsjusza, mierzone metodą wiarygodną. Wyróżniamy oczywiście coś takiego jak stan podgorączkowy, gdy ciepłota ciała wynosi pomiędzy trzydzieści siedem przecinek jeden do trzydzieści siedem przecinek dziewięć stopnia Celsjusza. Gorączka, tak jak mówiłam, będzie powyżej lub równe trzydziestu ośmiu stopni Celsjusza. Wysoka gorączka jest powyżej bądź równe trzydziestu dziewięciu, a bardzo wysoka powyżej bądź równe czterdziestu stopni. Ale temperatura ciała, która będzie nam mówiła o gorączce, czyli ta cała definicja, będzie zależała od tego, gdzie temperatura była mierzona, w którym miejscu. Czyli metoda pomiaru i miejsce pomiaru ma tutaj kluczowe znaczenie. Pozwól, że Ci wytłumaczę. A tak przy okazji, jeżeli chcesz wiedzieć, co to jest gorączka, jak działa i jak działają leki przeciwgorączkowe, to film na ten temat znajdziesz już na kanale, a link wstawię Ci tutaj. Czyli innymi słowy, gdy bierzesz termometr i mierzysz dziecku temperaturę i wyskakuje na czerwono, wszystko się świeci na czerwono i miga, to znaczy, że jest gorączka, prawda? No niestety nie. Trzeba przede wszystkim pamiętać, że każdy termometr jest kalibrowany. Kalibrowany na jakąś ciepłotę ciała, która ma być zaalarmowana. Przykładowo pokażę Wam teraz, randomowo zupełnie chwycona z internetu, instrukcję obsługi termometru dousznego, gdzie według tabelki jest zaznaczone, kiedy termometr pokazuje odpowiednie informacje, czyli że jest wysoka temperatura albo zbyt wysoka i będzie się świecił na czerwono, czyli będzie informował, że coś jest nie tak. Zwróć szczególną uwagę, że te widełki, które są zaznaczone na przykład na tym termometrze, mówią o wysokiej temperaturze, nie mówią o gorączce. Zaznaczają tylko pewne widełki, które są zaprogramowane w tym termometrze. Ale to nie jest rozpoznanie gorączki. No to jak się w tym wszystkim połapać? To gorączka czy nie gorączka? Trzeba znać zakres norm w zależności od miejsca pomiaru, bo norma dla każdego miejsca pomiaru będzie inna. Pozwól, że Ci pokażę. Na ekranie widzisz właśnie normy prawidłowej ciepłoty ciała, stanu podgorączkowego i gorączki w zależności od miejsca wykonywanego pomiaru. Zwróć uwagę, że typowe pomiary, czyli powyżej bądź równe trzydzieści osiem stopni Celsjusza, dotyczą tylko termometrów i pomiaru dousznego oraz rektalnego, czyli z odbytu. Jeżeli dziecku zmierzysz temperaturę w jamie ustnej, która wynosi powyżej trzydzieści siedem i pół bądź równe, to to uznajemy już za gorączkę. Gdyby tę samą temperaturę zmierzyć w odbycie, to będzie to stan podgorączkowy. Ok, czyli na tym etapie wiemy, że bierzemy termometr, mierzymy dziecku temperaturę, wiemy, w jakim miejscu ta temperatura jest mierzona, a wynik, niezależnie czy termometr piszczy czy nie, sprawdzamy względem zakresu norm w odpowiednim miejscu pomiaru. Czy teraz dobrze? No prawie. Dlaczego? Bo miejsce pomiaru nie zależy od tego, jaki masz termometr, tylko od wieku dziecka. Wybór termometru będzie zależał od tego, jakie mamy małe dziecko i jak będziemy mierzyć tą ciepłotę ciała, w których miejscach. Ale o tym za chwilę Wam opowiem. Jakie mamy rodzaje termometrów? Najczęściej stosowany jest termometr elektroniczny albo chemiczny, który służy do pomiaru pod pachą, w jamie ustnej i w odbycie. Zalety tego urządzenia są takie, że jest to bardzo uniwersalne urządzenie, tanie i jest wielofunkcyjne, czyli możesz w kilku miejscach wykonać pomiar. Minusem tego termometru jest to, że czas trwania pomiaru jest wydłużony. Ta temperatura nie będzie widoczna od razu. Druga sprawa to kwestia ewentualnego, ewentualnej dezynfekcji po wykonaniu pomiaru, na przykład rektalnego. Drugim rodzajem termometrów to termometry tympanalne, czyli które są, które mierzą pod czerwienią temperaturę, ciepłotę ciała z błony bębenkowej, czyli są to temper-, termometry elektryczne douszne. Te pomiary są szybkie i dość dokładne, pod warunkiem, że była prawidłowo wykonywana metoda pomiaru. Minusem tych termometrów jest to, że u małych dzieci jednak ta metoda po-, pomiaru może być wykonana błędnie. Można źle nakierować na błonę bębenkową i źle zmierzyć ciepłotę ciała. Bardzo częstym termometrem, używanym już teraz właściwie powszechnie i chyba każdy z nas ma taki w domu, to termometr bezdotykowy, czyli ten termometr czołowy. Jest szybki, wygodny, bezkontaktowy, bezbolesny, właściwie bezstresowy. Choć mam pacjentów, którzy boją się również pomiaru światełkiem w czoło. Ale olbrzymim minusem takich termometrów jest to, że są zbyt mało dokładne i szczerze mówiąc nie są zalecane w grupie pediatrycznej, zwłaszcza jeżeli mamy decydować, czy występuje gorączka i jak jest wysoka. Kiedyś mieliśmy jeszcze termometry rtęciowe, ale te są ob-, obecnie zakazane ze względu na ich wysoką toksyczność. Czyli podsumowując, wiemy teraz, jakie są rodzaje termometrów i gdzie danym termometrem możemy zmierzyć temperaturę. Wiemy, jakie są zakresy norm, jeżeli chodzi o rozpoznawanie gorączki w zależności od miejsca wykonywanego pomiaru. Wiesz już dokładnie, że należy się odnieść do tych norm, niezależnie czy termometr piszczy, że jest gorączka, czy też nie. Jeżeli nie udało Ci się zanotować wszystkich tych informacji, spokojnie. Przygotowałam tym razem dla Was krótką notatkę z tego tematu i link do tego dokumentu znajdziecie w opisie pod filmem. Wystarczy kliknąć link. Mam nadzieję, że się przyda. Zanim jednak przejdziemy dalej, mam do Was olbrzymią prośbę. Jeżeli informacje zawarte w dzisiejszym filmie są dla Was przydatne, bardzo proszę, żebyście udostępnili film dalej, bo w ten sposób zwiększam zasięgi kanału, a w ten sposób pomożemy większej ilości osób. Koniec przerwy technicznej, wracamy do gorączki. Tak jak mówiłam, żeby nie było za łatwo, wybór miejsca pomiaru, a co za tym idzie, termometru, który będziemy stosować, zależy od wieku dziecka. Jakie są aktualne rekomendacje? Europejskie Towarzystwo Pediatryczne oraz Amerykańska Akademia Pediatrii zalecają, aby dzieci poniżej trzech miesięcy powinny ciepłotę ciała mieć mierzoną rektalnie, czyli w odbycie. Ten termometr może być chemiczny bądź elektroniczny. Przypominam, że rtęciowe zostały już wycofane. Pomiar rektalny powinien być wykonywany bardzo ostrożnie. Końcówkę termometru wkładamy na jeden do maksymalnie dwa centymetry w okolice odbytu. Dobrze by było zastosować jakiś krem, jakiś nawilżacz, zanim wsuniemy tą końcówkę w odbyt. Może to być na przykład wazelina. Dzieci powyżej trzech miesięcy nadal zaleca się, by pomiar, jeżeli chcemy mieć pewność co do występowania gorączki, by ten pomiar odbywał się nadal rektalnie, czyli jest to znowu ten sam termometr chemiczny bądź elektroniczny. Chodzi o wysoką dokładność w tej grupie wiekowej. Alternatywą może być pomiar tym samym termometrem, pomiar pachowy, jeśli dziecko nie toleruje tej drogi pomiaru. Ewentualnie dopuszcza się używanie termometru dousznego, czyli tego tympanalnego, na podczerwień, ale warunek jest taki, by technika była, by technika wykonywania była prawidłowa. U dzieci powyżej trzeciego roku życia zalecamy pomiar douszny, czyli tympanalny, bo to jest pacjent, który już będzie współpracował. Bardzo fajnym, bardzo fajną alternatywą jest pomiar w jamie ustnej, pod warunkiem, że dziecko będzie współpracowało. Pomiar pod pachą jest trochę mniej dokładny, ale również zalecany w tej grupie wiekowej. Termometr bezdotykowy. Ten może w tej grupie być stosowany do pomiaru orientacyjnego. Jeżeli mamy podejmować jakiekolwiek decyzje terapeutyczne na podstawie samych pomiarów tym termometrem, nie jest to obecnie zalecane. A co mówi praktyka pediatryczna? Szczerze mówiąc, w takiej podstawowej praktyce lekarskiej wielu lekarzy, w tym ja, niekoniecznie zaleca pomiary rektalne. Są one nieprzyjemne i stresujące dla dziecka i dla rodzica. Jest to zdecydowanie konieczne u małych dzieci, natomiast u pacjentów sześć do dwunastu miesięcy raczej staramy się zaproponować inne metody niż pomiar rektalny. Chyba że istnieją jakiekolwiek wątpliwości co do ciepłoty ciała dziecka, wtedy pomiar rektalny jest tym najbardziej dokładnym w tej grupie wiekowej. Pomiar doodbytniczy, czyli rektalny, jest zdecydowanie zalecany u małych dzieci poniżej szóstego miesiąca, jeżeli mamy podejrzenie, że jest infekcja i chcemy dokładnie zmierzyć temperaturę ciała. Warto pamiętać, że metoda pomiaru powinna być dostosowana nie tylko do wieku dziecka, ale i również do jego indywidualnych możliwości współpracy. Starsze dzieci chętnie wykonają pomiar pod pachą. Istnieją dzieci, które nie znoszą wkładania niczego do ucha, więc tutaj termometr douszny raczej myślę, że nie byłby przeze mnie polecany. Ale to oczywiście wszystko zależy od pacjenta. Ja zwykle swoim pacjentom zalecam termometr douszny na podczerwień, bo wydaje mi się, że jest on jednak prosty w wykonaniu, jeżeli technika jest prawidłowa, zwłaszcza u dzieci powyżej trzeciego roku życia. Praktyczne wskazówki dla rodziców. Pamiętaj, żeby nie mierzyć temperatury tuż po płaczu, tuż po jedzeniu i tuż po kąpieli. Odczekaj kilkanaście minut. Zawsze odczytuj instrukcję termometru. To, że termometr krzyczy i piszczy i świeci się na czerwono, to wcale nie znaczy, że według tych norm, które Wam wcześniej przedstawiałam, To, co pokazuje, to już jest gorączka. Pomiar ciepłoty ciała zawsze wykonujemy w spoczynku, czyli nie świeżo po bieganiu, a raczej po odpoczynku i ten odpoczynek według zaleceń powinien trwać około piętnaście minut. Jeżeli masz możliwości finansowe, to zawsze polecam wybór dwóch różnych termometrów do pomiaru w dwóch różnych miejscach. Dlaczego? Ponieważ jeżeli są jakiekolwiek wątpliwości do tego, czy lek przeciwgorączkowy na przykład w trakcie infekcji działa, czy nadal dziecko gorączkuje do czterdziestu stopni, tak jak termometr bezdotykowy pokazuje, to warto jest mieć inny termometr, którym zweryfikujesz pomiar tego mniej dokładnego. Teraz już pewnie wiecie, dlaczego gorączka budzi niepokój nie tylko rodziców, ale również lekarzy. I nie jest to wcale prosty temat. Ale po obejrzeniu dzisiejszego filmu doskonale wiecie, jak gorączkę rozpoznać i jaki rodzaj termometru dla Waszego malucha wybrać. To wszystko, co dla Was dzisiaj przygotowałam. Do zobaczenia w następnym filmie. Pa!